Amerykańska kampania prezydencka z roku 2024 była zdecydowanie wyjątkowa, historyczna, na pewno znajdzie się w podręcznikach, przynajmniej jej elementy. Nie przypominam sobie żadnej innej kampanii, w której byłoby więcej nietypowych, historycznych wydarzeń. Czyli na przykład próba zamachu na prezydenta Stanów Zjednoczonych oraz rzeczywiście zamach, rezygnacja kandydata i to w trakcie kampanii, po prawyborach, a przed tymi wyborami zasadniczymi, przed tą częścią zasadniczą. Więc to już są dwa wydarzenia historyczne, które świadczą o tym, że mamy do czynienia z czymś szczególnym. Zastąpienie jednego kandydata mniej popularnego innym kandydatem, no wiceprezydentem, kandydatem na wiceprezydenta, to również jest coś nowego tutaj. No i po trzecie, na pewno sama kandydatka, która należy do potrójnej mniejszości, jest nie tylko kobietą i ma szansę zostać pierwszą panią prezydent czy prezydentką, bo nie powiem prezydentą Stanów Zjednoczonych. Nie ma sensu właściwie zastanawiać się i rozważać, jakie jest poparcie na terenie całego kraju, bo to nie ono decyduje. Tak? Hillary Clinton wygrała kilkoma milionami głosów na terenie całego kraju zgodnie z przewidywaniami, sondażami, aczkolwiek one też nie zawsze się sprawdzają. Na przykład Donald Trump jest często niedoszacowany. Tylko trzeba patrzeć na poparcie w tych stanach wahających się i ono jest zbliżone tutaj i każdy z tych kandydatów może wygrać. Bardziej prawdopodobne jest, że wyborów nie uzna Donald Trump, jeśli przegra, dlatego że on już ma za sobą taką historię. On troszeczkę ostrzega, że rzeczywiście tak będzie. To jest osoba, która nie uznaje instytucji demokratycznych, no i gotowa jest właściwie na podjęcie różnych kroków, także podważanie instytucji demokratycznych, takich jak sądy czy media. W związku z tym on rzeczywiście może też szukać, na przykład mamy dowody na to, że prosił gubernatora Georgii, żeby poszukał tutaj dodatkowych głosów, ponad 100 tysięcy, po to, żeby za wszelką cenę wygrać. Tak? Oczekiwał również, że na przykład mianowani przez niego sędziowie Sądu Najwyższego też będą decydowali zgodnie z jego poglądami w różnych kwestiach. Myślę, że Kamala Harris nie będzie podważała wyniku wyborów, chyba że byłyby jakieś dowody na to. Tak? To znaczy, gdybyśmy mieli na przykład nagrania, taśmy, wiedzieli o jakichś nieprawidłowościach i wiadomo by było, że te nieprawidłowości czy głosy, różnica głosów jest, że prawdopodobne jest, że te nieprawidłowości wpłynęły na różnicę wyniku. Nie tylko zwiększyły, zmniejszyły, ale też zdecydowały, zmieniły osobę wygraną tutaj. Więc myślę, że demokraci nie byliby tak ulegli, jak na przykład był Al Gore w 2000 roku, kiedy no, dla dobra kraju, dla utrzymania spokoju oddał władzę George'owi Bushowi, chociaż były tam różnego rodzaju wątpliwości.